dwieście szesnaście miliardów. Tyle wizyt odnotowano w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na pirackich stronach z filmami, muzyką i grami. To tak jakby każdy człowiek na Ziemi odwiedził taką stronę dwadzieścia siedem razy w roku. W Polsce było to prawie sto trzydzieści milionów wejść miesięcznie. Szacuje się, że w naszym kraju z nielegalnych źródeł korzysta co drugi z nas. Mimo dwóch dekad walki z cyfrowym piractwem, to właśnie teraz proceder ten powraca i to ze zdwojoną siłą. Dlaczego? Oficjalnym partnerem kanału Bez Cenzury jest K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem Bez Cenzury zamawiasz taniej i wspierasz rozwój mojego kanału. Pamiętacie początki Netflixa w dwa tysiące szesnastym roku? Tysiące filmów i seriali, wygodnie, bez żadnego ściągania i kombinowania, a to wszystko za około trzydzieści złotych miesięcznie. Wydawało się to śmiesznie mało w porównaniu z kablówką. To właśnie wtedy rozpoczęła się złota era streamingu. Piractwo naprawdę zaczęło spadać, bo ludzie woleli po prostu zapłacić te kilkadziesiąt złotych, niż ryzykować, że ściągną jakiegoś wirusa z torrentów. Streaming okazał się wygodniejszy i bezpieczniejszy. Chciwość, to ona zniszczyła ten model. Z roku na rok ceny abonamentów rosły. Netflix podnosił stawki już wielokrotnie. trzydzieści sześć procent Amerykanów mówi, że nie jest on już wart swojej ceny. Ilu Polaków myśli dokładnie tak samo? Kiedyś był Netflix, dziś mamy do wyboru ponad dwadzieścia różnych serwisów V O D. Pod tym względem jesteśmy na drugim miejscu w Europie, wyprzedza nas tylko Francja. Brzmi świetnie? Tylko z pozoru, bo ulubione treści są teraz po prostu porozrzucane po tych wszystkich platformach. Przeciętny polski użytkownik ma dwie, trzy aktywne subskrypcje jednocześnie, a i tak nie obejrzy wszystkiego, co by chciał. A co na to korporacje? Zamiast wyciągać wnioski, próbują wycisnąć z nas jeszcze więcej. Blokują współdzielenie kont, testują kolejne opłaty, a teraz dokładają jeszcze reklamy. Płacisz, a i tak musisz je oglądać. Brzmi absurdalnie, bo to jest absurd. Płatne pakiety z reklamami to kolejny ruch dużych platform, które są wprowadzane po cichu w kolejnych krajach. Ile razy mieliście ochotę obejrzeć coś konkretnego, a później okazywało się, że nie ma tego na żadnym legalnym serwisie? Tutaj dochodzimy do tego, dlaczego filmy i seriale znikają z legalnych platform. Weźmy dla przykładu H B O Max. Po połączeniu Warner Brothers. Discovery w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nowy zarząd wpadł na pomysł oszczędzania przez skasowanie własnych filmów i seriali. Po co? Dla ulgi podatkowej. Księgowi uznali, że bardziej się opłaca po prostu wykasować serial i odpisać stratę, niż trzymać go na serwerach. W ten sposób zniknęły dziesiątki tytułów, a jednym z nich był animowany Final Space. Twórca napisał wtedy gorzko: pięć lat mojej pracy stało się odpisem podatkowym. W U S A serial został usunięty całkowicie, a gdy skończy się licencja na Netflixie za granicą, zniknie też z reszty świata.
Nie można go obejrzeć, nie można kupić, oficjalnie nie istnieje. Co więc pozostaje? Piracka wersja. I to jest największy paradoks, bo platformy, które miały walczyć z piractwem, dziś same zmuszają ludzi do piracenia, żeby ocalić ich własne filmy przed skasowaniem. Wojny streamingowe doprowadziły też do tego, że poszczególne platformy trzymają content tylko dla siebie i wycofują licencje z innych miejsc. Kiedyś seriale Warnera były na Netflixie, dziś Warner chce je mieć wyłącznie u siebie, czyli na H B O Max. Disney zabrał Marvele i Pixary z innych usług, wszystko wrzuca na Disney plus. W efekcie katalog Netflixa skurczył się o wiele popularnych tytułów, co zresztą było jedną z przyczyn spadku jego atrakcyjności. YouTube też to dopadło, bo kiedyś można było obejrzeć odcinek serialu z T V N-u czy Polsatu, bo ktoś po prostu wrzucił go na platformę. Dziś nie jest już to możliwe. T V N woli, żebyś wykupił playera, a Polsat Polsat Box Go. Każdy ma własny abonament, własne reklamy i własne ograniczenia. Ktoś powie, chcesz oglądać, to płać każdemu z osobna. Pewnie, że chcielibyśmy lepiej wynagradzać twórców, ale portfel ma swoje granice. Przy obecnej inflacji wydawanie ponad stu złotych miesięcznie na telewizję to luksus. I właśnie dlatego ludzie zaczynają szukać alternatyw. Dodajmy do tego jeszcze jakość usług. Coraz częściej słyszymy narzekania, że brakuje polskich napisów albo pojawiają się one z opóźnieniem. Disney Plus startował w Polsce, mimo że wiele filmów i seriali nie miało naszego języka. Klienci płacili, czując się jak widzowie drugiej kategorii. Tymczasem w pirackich wersjach napisy pojawiały się błyskawicznie. Fani w Polsce od lat tłumaczą zagraniczne hity szybciej niż oficjalne platformy, więc coś tutaj jest bardzo nie tak. I wtedy pojawia się myśl, skoro oni grają nie fair, to czemu ja mam być w porządku? To jest moment, od którego zaczęliśmy. Piractwo wraca, a właściwie już wróciło i to z hukiem. Globalnie odnotowano sześćdziesięciosześcioprocentowy wzrost odwiedzin pirackich stron od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co ważne, aż dziewięćdziesiąt sześć procent piraconych filmów i seriali to tytuły dostępne na platformach streamingowych, czyli piraci kopiują wprost z Netflixa, H B O czy Disney Plus i całej tej reszty. Wiele z tych osób jednocześnie płaci za legalne serwisy, więc piractwo stało się czymś w rodzaju uzupełnienia oferty. Jak mówi Julia Patorska z Deloitte, firmy analizującej rynek mediów i technologii, dla wielu internautów korzystanie z nielegalnych stron z filmami, serialami czy grami to sposób na zaoszczędzenie pieniędzy bez rezygnacji z ulubionych dzieł kultury. Brutalne? Może, ale prawdziwe.
W Polsce pensje nie nadążają za rosnącymi cenami, więc ludzie po prostu kombinują. Piractwo staje się w ich oczach nie kradzieżą, a sprytem, sposobem, by nie dać się okraść platformom. Piraci zresztą doskonale wyczuli moment. Pirackie serwisy ewoluowały, to już nie są brzydkie stronki zawalone spamem i toną reklam, choć i takie wciąż istnieją. Pojawiły się całkiem dobrze przygotowane platformy streamingowe, tyle że nielegalne. Interfejsy naśladujące Netflixa, wyszukiwarki, rekomendacje. Brak geolokalizacji, więc możesz oglądać filmy ze Stanów, choć u nas nawet nie miały jeszcze premiery. Weźmy C D A, polski serwis, który działa na pograniczu legalności. Niby płacisz abonament C D A Premium za dostęp do filmów, ale każdy wie, że C D A to także pirackie wrzutki użytkowników. Albo Chomikuj, portal, który miał zniknąć lata temu, a jednak wciąż ma się bardzo dobrze. Według danych SimilarWeb, Chomikuj wciąż notuje miliony wizyt miesięcznie w Polsce. Masa ludzi trzyma tam filmy, e-booki, muzykę i dzieli się tym z innymi użytkownikami, czasem za drobną opłatą transferową, która trafia do serwisu. Chomikuj to symbol polskiego piractwa. Mimo procesów sądowych ciągnących się latami, mimo prób cenzurowania, serwis działa już ponad dziewiętnaście lat i ma się dobrze. Mamy też torrenty. W pandemii ruch w sieci BitTorrent w Europie tak wzrósł, że stanowił więcej procent całego ruchu internetowego niż Netflix. To trochę tak, jakby internet cofnął się do dwa tysiące piątego roku, tylko że dzisiejsze torrenty to już nie jest to samo co kiedyś. Teraz ściągniesz sobie cały sezon serialów cztery K H D R w kilka minut na światłowodzie, albo cały katalog filmów z Netflixa. Kiedyś trzeba było się męczyć z kompresją do A V I i do siedmiuset megabajtów, żeby nagrać to na płytę C D, ale dziś miejsce na dysku i prędkość internetu to już nie jest problem. Jeszcze dekadę temu w kampaniach społecznych wpajano nam, że piractwo to kradzież. Jednak w badaniach coraz mniej osób je potępia. Oczywiście to nadal jest łamanie prawa, ale egzekwowanie go w praktyce bywa iluzoryczne. Ilu z was słyszało o kimś skazanym w Polsce za ściąganie filmów na własny użytek? No właśnie. Prawo autorskie w Polsce teoretycznie ściga udostępniających, a pobierający przeciętny Kowalski, oglądając pirackie filmy, nawet nie czuje, że ryzykuje cokolwiek, choć formalnie uczestniczy w paserstwie cyfrowym. Ale jak już wspomniałem, ludzie nie piracą z czystej złośliwości. Piracą, bo legalna oferta nie spełnia ich oczekiwań. I to jest ważny sygnał rynkowy, więc aż chciałoby się zapytać szefów Netflixa czy Disneya, jak to możliwe, że go nie słyszą? Korporacje inwestują miliony w tak zwane D R M, czyli zabezpieczenia chroniące przed kopiowaniem.
Mieliśmy już szyfrowane strumienie, protokół wymagający certyfikowanych urządzeń i różne poziomy zabezpieczeń. Piraci ze wszystkim sobie poradzili. Dziś praktycznie każdy głośny serial czy film oryginalny z platformy streamingowej ląduje na torrentach w ciągu kilkunastu godzin od premiery, często w jakości Full H D lub cztery K. Zabezpieczenia działają tylko na uczciwych. Płacący użytkownik ma związane ręce, bo nie może sobie niczego nagrać, nie może skopiować, ale piraci mają specjalne narzędzia i wiedzę, by zdjąć każdy D R M. To trochę tak jak z zamkami w drzwiach, bo złodziej i tak wejdzie, a uczciwemu czasem się klucz złamie. Sztuczna inteligencja również pojawia się w grze, bo A I pomaga na przykład automatycznie tworzyć napisy w dowolnym języku. Są już narzędzia wykorzystujące modele rozpoznawania mowy do transkrypcji dialogów filmu, a potem tłumaczące je automatycznie. Jakość tłumaczenia bywa różna, ale polscy fani szybko poprawiają błędy. W efekcie nawet niszowy serial bez polskiej wersji może doczekać się fanowskich napisów tworzonych półautomatycznie przez A I w ciągu doby od premiery. Coś, co kiedyś wymagało pracy grupy zapaleńców przez kilka dni, dziś może zostać wygenerowane i skorygowane w parę godzin. A I pomaga też w wyszukiwaniu i katalogowaniu pirackich treści. Są na przykład chatboty na grupach dyskusyjnych, które na żądanie wysyłają linki do filmów czy seriali. Wpisujesz tytuł, a bot przeszukuje bazy pirackie i podrzuca ci konkretny torrent. Na Discordzie czy Telegramie działają społeczności, gdzie ludzie dzielą się linkami do chmur z całymi bibliotekami filmów. To jest akurat old school, coś na wzór nowych warezów, tylko że w chmurze. Bywa też, że piracka kopia filmu ma również lepszą jakość. Platformy streamingowe oficjalnie wprowadzają na przykład filmy w cztery K H D R, ale często kompresja jest agresywna, bo oszczędzają transfer. Tymczasem piraci nie muszą się tym martwić i w rezultacie bywa tak, że piracka kopia filmu ma lepszy bitrate, a więc lepszą jakość obrazu niż legalny stream. W Polsce było w zeszłym roku głośno o akcji policji przeciw nielegalnej telewizji streamingowej, którą miało sto tysięcy użytkowników. Ale co z tego, skoro na miejsce jednego padającego serwisu pojawia się pięć kolejnych? Walka z wiatrakami. Tego określenia używa często sam przemysł, opisując próbę powstrzymania piractwa. Dokąd to wszystko prowadzi? Wygląda na to, że do bolesnego zderzenia z rzeczywistością dla gigantów technologicznych i medialnych. Mieli w garści cały świat, miliardy widzów wyrwanych piratom, rosnące subskrypcje i rynek warty setki miliardów dolarów, ale w końcu przegięli. Korporacje już raportują wielomiliardowe straty, mówią o szacunku dla widza, dostarczaniu wartości, a jednocześnie stosują chwyty rodem z korpopodręczników, maksymalizując średni przychód na użytkownika i minimalizując koszty.
W tym wszystkim twórcy, czyli reżyserzy, scenarzyści i aktorzy, też już mają dość. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Hollywood przeżyło największy strajk od dekad. Scenarzyści i aktorzy protestowali przeciw modelowi streamingowemu, który wypłaca im znikome tantiemy, a czasem wcale, bo platformy nie są zobowiązane tak jak telewizja do ujawniania oglądalności i płacenia od tego. Serial może być hitem na platformie, a scenarzysta dostaje grosze i to jednorazowo. Co więcej, kiedy platforma usuwa ich dzieło, twórcy tracą nawet tę drobną ekspozycję. Jest jeszcze kwestia legalnego okradania widza. Co mam na myśli? Spójrzcie, kupujecie film na przykład na Amazon Prime Video, wydajecie pięćdziesiąt złotych, bo chcecie mieć go na własność. Cyfrową kopię, którą można obejrzeć w dowolnym momencie, tylko że po pewnym czasie film znika z waszej biblioteki. Amazon traci licencję od wytwórni i po prostu usuwa go z konta użytkownika. Bez ostrzeżenia, bez żadnego zwrotu pieniędzy. W Stanach Zjednoczonych trwa pozew zbiorowy przeciwko Amazonowi. Klienci zarzucają firmie, że wprowadziła ich w błąd, sugerując, że kupują film na własność, podczas gdy w rzeczywistości nabywają tylko licencję. Coś, co może zostać cofnięte w dowolnym momencie. Amazon broni się tym, że przecież wszystko jest w regulaminie i ma rację, tylko że znamy realia, mało kto go czyta. A poza tym oferta nie powinna wprowadzać w błąd, nawet jeśli nie zajrzysz do regulaminu. W związku z tym część użytkowników czuje się zwyczajnie oszukana, a wielu komentatorów nazywa to po prostu nadużyciem zaufania. Kiedy polegasz na chmurze, nic nie jest naprawdę twoje. Piraci w tej sytuacji również wygrywają. Oni pobierają plik na swój dysk i faktycznie mają go na zawsze. Przemysł oczywiście oficjalnie potępia piractwo i z nim walczy. Lobbują za ostrzejszym prawem i blokowaniem stron pirackich. W U S A pojawiają się nawet pomysły federalnego blokowania takich witryn, ale na razie są bezskuteczne. W Unii Europejskiej też słyszymy, że co chwila naciskają na operatorów, by blokowali The Pirate Bay czy inne tego typu strony, ale prawda jest taka, że system oparty wyłącznie na restrykcjach się sypie. Wszyscy dookoła mówią o tym, że piractwo to oszustwo, ale mało kto wspomni, jak to my, widzowie, jesteśmy oszukiwani przez korporacje. Wygrana w lotto wygląda jak przepustka do nowego, lepszego życia, ale prawda jest taka, że twoje szanse są praktycznie zerowe. Co miesiąc setki tysięcy Polaków oddaje swoje pieniądze w imię tej iluzji. Kliknij w miniaturę na ekranie i zobacz, jak podstępnie został zaprojektowany ten system. To jest kanał Bez Cenzury. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za chwilę.